I już jestem przy Zamku Dybowskim, do którego zajrzymy przy następnym spacerze. O, widać ruiny. Tu jeszcze jest mnóstwo krzaków, krzaczków. Nie bardzo nawet pod słońce widzę, co ja tu filmuję. Widzimy tu hotel Wodnik, dzielnica Rybaki, a jeszcze dalej przystań i też kościół na Rybakach. Oto Zamek Dybowski.
I jako ciekawostkę pokażę Wam jeszcze raz ławeczki w zabudowie równoległej, które znajdują się koło Zamku Dybowskiego. Stąd został pomysł przeniesiony na toruńskie tarasy widokowe. Jeszcze raz rzut oka na ławeczki w zabudowie szeregowej, cudownie umiejscowione. Jeszcze ostatni rzut na Zamek Dybowski, gdzie skończyłem swój spacer. Wracam do tarasu widokowego. Chodzę na ścieżkę. Przepiękne drzewa, które ząb czasu zniszczył. Część jest już tu pociętych, przygotowanych do czy wywiezienia, nie wiem nawet, ale chyba pozostaną tu jako naturalne środowisko. Zobaczymy, co się będzie tu potem działo. Nasza wspaniała rzeka Wisła. Znowu zbliżam się do przeszkody, którą będę musiał w jakiś sposób pokonać. Jedni mówią górą, drudzy mówią dołem. Nie bardzo wiem, co wybiorę. Ale chłopy zawsze idą na łatwiznę. Ocena sytuacji. O, ale zniszczone drzewo. Potężne, piękne. Jeszcze tutaj to jedno jest cudowne.
W promieniach słońca wiosennego. Przepięknie to wszystko wygląda. Schodzimy do parteru, w zasadzie do podłoża. Ścieżkę nam zabarykadowano. Skutecznie bardzo, jak na warunki. Jakoś będę musiał to pokonać. Nie jestem przygotowany, ale zrobię coś takiego. Może uda mi się coś tu złamać. No, udało się, proszę. Pokonałem, pokonałem drzewo. Poprzednio pokonywałem płot. Wydaje się to proste, ale chyba takie proste nie jest. Teraz zaprowadzę Was jeszcze w jedno miejsce. O, tu właśnie zmierzam do drzewa, które bardzo mile wspominam, na którym osiem lat temu zostało wykonane bardzo ładne zdjęcie. Jeszcze raz stajemy przy... O, właśnie tu. Niektóre osoby wiedzą. Piękne drzewo. Nikita zakopana głową w dół. Biedna Nikita. Zadołowała. Przepięknie to wygląda. Miła pamiątka. I jeszcze raz Nikita zakopana głową w dół. Przepiękne ujęcie. I tak sobie tu została. Nikita Zakopana głową w dół. Czemu głową w dół? No tak, napatrzyliśmy się na Nikitę, kontynuujemy nasz marsz w kierunku lewobrzeżnego tarasu widokowego, a w zasadzie końca naszego wirtualnego mola. Zbliżamy się do mostu Piłsudskiego, mostu drogowego. Ale tu ławeczki, proszę, są ławeczki. O, alejka prowadząca tam nasz most i wielu użytkowników pieszych naszego mostu pojawiają nam się dzisiaj w ten słoneczny dzień. W zasadzie kwitnie tu turystyka, a my kontynuujemy nasz marsz. Dzisiaj myślę, że dużo Wam pokazałem. Zbliżamy się do miejsca, gdzie były dawne schody prowadzące na most. Przybliżało to marsz czy wycieczki ludzi do Zamku Dybowskiego. Z tego pozostało o tylko to, co tu widzicie. Fundamenty. Natomiast komunikacji na most z tego poziomu nie ma. Zostawiłem moją Nikitę tam, widzicie, zakopaną głową w dół. Już jestem pod mostem drogowym Piłsudskiego i alejką prowadzącą wzdłuż Wisły zmierzam w kierunku tarasu widokowego. Już niedużo zostało.
Do przejścia. Już wracam. Znowu wskoczyłem na alejkę i maszeruję w wiadomym kierunku. I tu już w zasadzie kończę mój spacer. Już jesteśmy przy tarasie widokowym lewobrzeża Wisły na wysokości przystani żeglarskiej, wioślarskiej, budowlanych. Jeszcze sekunda, minuta i już rzut beretem. I w zasadzie będziemy na miejscu. Trybuna, o której wam mówiłem, wykorzystywana przez tubylców do innych celów. Proszę. Nawet worki się pojawiły, zaczęło się sprzątanie. I bardzo dobrze.